Cześć, z tej strony Bartek z blogu Piwotok, dostępnego na Facebooku, YouTubie, piwotok.blogspot.com i wszędzie indziej we wszechświecie. Dzisiaj piwo ze świnią, czyli Kingpin Phantom. White IPA z liściami limonki kaffir. I cóż można powiedzieć? No, White IPA, czyli klasyczne, no styl taki hybrydowy połączący w sobie cechy Wita i American IPA. No w tym przypadku American IPA. I cóż mamy? Słody jęczmienne Pale Ale, Cara Blond, słód jęczmienny jasny, słód pszeniczny jasny oczywiście. Chmiele to Warrior, Centennial, Willamette, Citra, Cascade. Oprócz tego dodatkowe składniki to kolendra, skórka gorzkiej pomarańczy, liście limonki kaffir, drożdże US-05. Piwo to ma 15,5 plato i 6,5% alkoholu. Serwować 10-12 stopni, no. Mniej więcej chyba ma taką temperaturę. Dobra. Ładny zapach. Przelewamy. Smaczniutkie. Pla. Bardzo ładna, obfita piana w kolorze takiej przybrudzonej bieli, no taki powiedzmy beż lekki. No, kolor dosyć ciemny, bardziej podpasowywałby pod taką klasyczną IPA niż White IPA, ale lecimy dalej. Piwo jest, no, idealnie klarowne, co nieczęsto się zdarza. Wielkie brawa. O, było trochę zmieszane, czy to w trakcie podróży, czy też przeze mnie, jak wkładałem do lodówki, więc aromaty.
Ten kaffir, czyli liść limonki, wychodzi na pierwszy plan. Oprócz tego oczywiście klasyczne amerykańskie cytrusy. No, może nie też amerykańskie, bo też nowofalowe. To powiedzmy, że nowofalowe. Bardzo ładny, pełny, słodki aromat. Raz z cytrusów, limonki oraz takiej delikatnej nuty jakiegoś mango, ananasów. Spoko. Szukam jakichś elementów Wita. No i może jakaś lekka kolendra w tle, ale głównie cytrusy. Piękna piana, naprawdę piana super. Próbujemy. Niskie nasycenie, naprawdę niskie. No, piwo podchodzi pod taką półwytrawność. Zdecydowanie nie jest wodniste, ale do pełności tutaj absolutnie nie ma mowy. Martwiłem się trochę kolorem tego piwa. No jakby nie patrzeć, to taki troszeczkę kolor podchodzący pod jasną miedź, takie głębokie złoto. Ale raczej nie walnięto tutaj, z tego co czytam, żadnego słodu karmelowego. Goryczka średnia do wysokiej. Całkiem przyjemna, szlachetna. No, z tą szlachetnością to zaraz powiem. Raczej cytrusowa, przyjemna. Delikatnie zalega. Aż pyszności się leją. No i co? Phantom, czyli z tego co pamiętam, to była książka Gastona Leroux. Czytałem sobie na Wikipedii przed chwilą. No i poza tym raczej powinniśmy kojarzyć to z musicalu Opiór w operze Marka Lloyda Webbera. No i 300 nawiązań filmowych, które są, 300 filmów, które są oparte właśnie na motywie upiora z opery. Ale wracając do oceny piwa. Całkiem niezłe.
Ale no, to na pewno jest IPA z liściem kafiru, ale za bardzo nie czuję tutaj tych elementów White IPA, jakby nie patrzeć. No. Kolendra praktycznie niewyczuwalna. Skórka gorzkiej pomarańczy może być, ale oprócz tego są chmiele, liść kafiru, więc czy jest ona tak idealnie wyczuwalna, ciężko powiedzieć. No i poza tym, no wizualnie piwo jest raczej podchodzące pod takie typowe IPA, o, taka miedziana barwa, niż pod White IPA. Niezłe, ale Kingpin robił już lepsze piwa, mam nadzieję, że druga warka będzie troszeczkę poprawiona. Tak czy inaczej, dobrze się pije. I w składzie komisyjnym, w którym jestem wyłącznie ja, przyznaję ocenę 3,5 na 5. Niezłe, chociaż z tym white jest różnie. Dobra, mówił do Was Bartek z blogu Piwo Tok, dostępnego na Facebooku, YouTubie, piwotok.blogspot.com. Trzymajcie się, cześć.